Cześć kochani, witam bardzo ciepło i serdecznie. Nazywam się Magda Sabik i pomagam świadomym rodzicom przenosić wiedzę na praktykę. I dziś słuchajcie, kawałek takiej wiedzy po to, żeby Wam pokazać, jak ona się ma do praktyki. Moja myśl jest dzisiaj taka, żeby Wam opowiedzieć historię, która w jakiś sposób miała wpływ duży na to, jak się czuje moje dziecko, jak się czuło moje dziecko i być może ta historia da Wam taką inspirację do myślenia, że coś może być u Was w domu też coś podobnego się dziać. Moja historia będzie się toczyć wokół takich to małych przedmiotów, których tu zabrałam ze sobą z mojej półki. Mam sporo takich różnych małych krówek i chcę Wam dzisiaj o tych małych krówkach opowiedzieć. Mam chyba z 6 takich małych krówek, małych, większych, małych krówek. Otóż historia jest taka. Przyjeżdża do mnie ktoś z rodziny takiej dalszej, ale też bliskiej. Ktoś z rodziny przyjeżdża, kogo bardzo serdecznie pozdrawiam. I ta osoba z tej rodziny przywozi mi różne małe prezenciki i ustawia mi na półeczce. Bach, bach, tu krówka, tu krówka, tam kaczuszka, tu konik, a tu jeszcze coś innego, a tu może coś na ścianę. I to są prezenty. To są małe, drobne prezenty. I teraz tak, ja patrząc na to mówię, okej, dziękuję, nie do końca jakby lubię, jak mi coś stoi na ścianie, ale może stoi na półce w salonie, ale może postawię to, nie wiem, w kuchni, lubię w sumie krowy, jest okej, <laughs> jakby dziękuję. I to nie jest tak, że ja nie lubię w ogóle prezentów, tak? Ale jednocześnie komentuję w mojej rodzinie, że fajnie, jak ktoś mówi językiem miłości prezenty, ale może za dużo to też nie do końca mi pasuje. Może ja bym chciała dostać raczej robot kuchenny, a nie po prostu kolejną małą krówkę. Oczywiście wszystko w żartach i oczywiście wszystko z takim pewnym dystansem, z pewnym uśmiechem mówimy, a ciekawe, co tam następnym razem dostaniemy, co gdzieś tam ta osoba wyszuka w jakichś takich czeluściach różnych sklepików, zakamarków, różne małe prezenciki, tak? Ale teraz uwaga, ja głośno komentuję, że po prostu ktoś mówi językiem prezentów, to musi dawać, tak? Musi dać. Jeżeli ktoś mówi językiem prezentów, to też mu trzeba dawać takie prezenty, bo lubi, tak? No i mówię o tym z takim pewną ironią, sarkazmem i rodzina to słyszy. Co się dzieje? I to jest właśnie to. Dziś chcę Wam powiedzieć o tym, że teoria 5 języków Gary'ego Chapmana jest naprawdę teorią, o której warto w rodzinach rozmawiać, warto wiedzieć. Ja jestem osobą, która jestem bardzo przekonana do takiej myśli, że jak ja znam siebie i znam moje dzieci, to nasze życie jest po prostu łatwiejsze. Więc jeżeli ja wiem, że ja, Magda Sabik, nie mówię językiem miłości prezenty i moja rodzina o tym wie, to oni wiedzą, że jeżeli chcą mi zrobić prezent, to najlepiej zapytać: mamo, czego potrzebujesz, to ci to kupimy i to jest dla mnie okej. Niespodzianki nie do końca są moim obszarem. Ta osoba o tym nie wie i nie do końca słucha, kiedy o tym jej mówimy, więc przyjmujemy to po prostu ten sposób bycia i jednocześnie wiemy, że tak ma, więc jakby szanujemy to i to jest okej. Ale nie o tym moja historia. Moja historia jest o tym, że moje dzieci słuchały tych moich wzdychań i tego myślenia i tego mówienia, no kolejny po prostu gadżet na półkę i co ja mam z tym zrobić? <laughs> To jest takie kurzydełko. I teraz tak, jeżeli moje dziecko odkrywa w pewnym momencie swojego życia, że też mówi językiem prezentów, drobnych upominków, podarunków, bo tak się nazywa ten język, język miłości podarunków, to może myśleć sobie, że mama tego języka nie akceptuje, że ten język nie jest okej, że ten język jest jakiś gorszy, w związku z czym czuje się gorszy. A jeżeli dziecko czuje się gorsze, czuje się nieakceptowane, to czuje się odrzucone. A jak się zachowuje dziecko, które czuje się odrzucone? Zachowuje się gorzej. Dzieci, które czują, że nie przynależą, czują się gorzej, zachowują się gorzej, bo potrzeba przynależności jest jedną z takich najważniejszych potrzeb. Każdy potrzebuje przynależeć do jakiegoś stada, bo to mu daje poczucie bezpieczeństwa. Jak mam swoje stado, to jestem bezpieczny. I teraz, żebym się, słuchajcie, nie zagmatwała w tych wszystkich myślach. Więc było tak, 5 języków miłości Gary'ego Chapmana. To jest teoria o tym, że każdy z nas mówi jakimiś dwoma językami. Ja pokrótce powiem tylko naprawdę w skrócie, bo nie chcę tutaj teraz rozwijać tego tematu, ale jakie to jest te 5 języków? Sprawdźcie sobie, jakim językiem wy mówicie, jakim językiem mówią wasze dzieci, jakim językiem mówi wasz, nie wiem, partner, partnerka, mąż czy żona, bo to może wiele zmieniać w rodzinie. A ja uważam, że nie ma nic piękniejszego niż odkrycie tego, jak wspaniale się różnimy i jak te różnice nas ubogacają. I teraz, jak jest 5 języków miłości według Gary'ego Chapmana? Jeden język to jest język afirmacji, czyli tego, że ta osoba potrzebuje usłyszeć, że coś, nie wiem, dobrze robi, potrzebuje takiego słownego wsparcia, ale też takiej informacji zwrotnej, że jest okej. Takiej powiedziałabym, tak potrzebuje, tak ma. Ja trochę mówię językiem afirmacji, tak? Potrzebuję takiego docenienia i takiej informacji, że robię fajne rzeczy i że jest dobrze, tak? To jest mój język miłości, język miłości afirmacji.
Ale może być też język podarunków. To jest język miłości, który mówi o tym, że jak ja kogoś kocham, to daję mu prezenty. W ten sposób wyrażam swoją miłość. Jak ktoś mnie kocha, to znaczy, że daje mi prezenty, bo ja w ten sposób, to jest mój taki kanał, taki, tak rozumiem, znaczy tak rozumiem. To jest taki mój język miłości. I teraz kolejny język miłości to jest dotyk. To jest język, który jest takim językiem, że jeżeli ja kogoś kocham, to dużo właśnie używam tego dotyku, przytulania i w ten sposób też przyjmuję miłość innych osób. Jeżeli ktoś mnie przytula, to znaczy, że mnie kocha. Jak mnie nie przytula, to znaczy, że mnie nie kocha. To jest w dużym uproszczeniu. Ale kolejny język miłości to jest język takiego dobrego czasu, język takiego bycia razem, takiego dobrego czasu, takiego bycia, spędzania dobrego czasu razem. I kolejny język to jest język pomocy, przysług pomocy, takiego pomagania. I oczywiście większość z nas przyznaje się do tego, że mówi językiem tego właśnie, tej pomocy, albo też takim językiem dobrego czasu. Ja osobiście mówię językiem afirmacji, językiem takiego dobrego czasu, ale myślę sobie o tym, że ja tak mam. Co nie znaczy, że język podarunków, prezentów jest gorszym językiem, ale przez wiele lat w ten sposób o nim mówiłam, pokazując moje krówki na półce i jakby śmiejąc się trochę z tego, że ktoś tak ma, tak? I teraz bardzo ważna myśl. Jeżeli już odkryjesz, jakim językiem mówisz ty, mówi się, że są dwa takie dominujące języki, ale jeżeli odkryjesz, jakim językiem mówisz ty, jakim językiem mówią twoje dzieci, to teraz jedną z najważniejszych rzeczy jest nauczenie się mówienia tym językiem, którym mówią dzieci, po to, żeby przekaz miłości dotarł do mojego dziecka, ale uwaga, odkrycie też tego, że jeżeli ja nie mówię tym językiem, to ta osoba może się czuć odrzucona, zraniona. I jeżeli ja nie mówię językiem, nie wiem, dotyku, to osoba, która mówi tym językiem, czuje się odrzucona, ona się czuje zraniona. I to jest jeden kawałek wiedzy, ale kolejny kawałek wiedzy, który dotarł teraz do mnie w te święta, o którym porozmawiałam właśnie z moimi dziećmi, to jest to, że jeżeli ja mówię źle o jakimś języku miłości albo o w ogóle o tym, że ktoś ma tak i to nie jest tak jak ja, to znaczy, że to jest coś gorszego, to moje dziecko w tym okresie dorastania, kiedy się kształtuje jego tożsamość, kiedy ono buduje siebie i ono odkrywa, że ono tak ma, to ono może czuć się odrzucone. A jak się czuje odrzucone, to nie przynależy, nie ma własnego stada, nie przynależy do was, bo ja mam inaczej, ja jestem kimś innym, nie przynależę. A jak nie przynależę, to zaczynam zachowywać się po prostu źle, po prostu źle, dlatego że czuję się zraniony albo zraniona. Jeżeli w waszym domu jakieś dziecko źle się zachowuje, to być może dlatego, że nie dociera do niego przekaz miłości Bo nie mówicie tymi samymi językami. A może dlatego, że ono odkrywa, że język miłości, którym mówi, jest takim językiem, którego wy nie akceptujecie w jakiś sposób, albo o którym mówiliście wcześniej źle. To jest moje doświadczenie. Moje doświadczenie tego, że troszkę się śmiałam z języka miłości prezentów. Przepraszam wszystkich tych, którzy mówią tym językiem i w ogóle jesteście fajni. <laughs> I w ogóle fajnie, że ktoś ma taki język. I w ogóle to jest urocze i cudowne i zachwycam się tymi ludźmi. Też wszyscy jesteśmy różni i to jest cudowne i piękne. No i muszę się uderzyć w piersi, że niestety niepotrzebnie tak mówiłam, więc jakby chylę czoła i zmieniam moje nastawienie, cieszę się z krówek, cieszę się ze wszystkich moich prezencików, będę je przyjmować, całować, <laughs> układać na półeczce i też doceniać i mówić, że pięknie się różnimy. Nie jestem lepsza, mówiąc językiem afirmacji i mówiąc językiem drobnych przysług, czy językiem dobrego czasu. Nie jestem lepsza od nikogo. Każdy z nas jest inny i w tej inności jesteśmy piękni. Pięknie się różnimy. Zachęcam Was do tego, żeby popatrzeć na swoje dzieci i popatrzeć na to, czy czasem nie jest tak, że dziecko źle się zachowuje, bo czuje się odrzucone, a czuje się odrzucone dlatego, że z jakichś powodów czuje, że to, jak się zachowuje albo jakie jest, jest nieakceptowalne. Słuchajcie, tyle na dziś. Dajcie mi znać w komentarzu, czy językiem miłości, którym mówicie, mówią też Wasze dzieci i czy to jest tak, że widzicie te różnice, czy one mają wpływ na Waszą rodzinę, jak to jest z tym odkryciem, czy odkrywacie, czy odkryliście, czy jest dla Was to znana i stara teoria, czy też dopiero się temu przyglądacie. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się ciepło, pa!